Siemane maneczko!
Siemane maneczko, z tej strony Manojki dwa, czyli i ja.
Gabi!
Dzisiaj, moi drodzy, jak widzicie po tytule, zagramy w Among Us, ale nie Among Us, bo tak naprawdę to Fortnite, ale Fortnite w Among Us. Rozumiecie, jakie to jest skomplikowane? Gabi wam chyba potwierdzi, że to Among Us jest prawie tak samo dobre jak zwykłe Among Us, prawda?
Jest bardzo dobre, ale koniecznie musicie zobaczyć, bo dzieją się naprawdę fantastyczne rzeczy.
Tak, ale y, chodzi o to, że tam wszystko działa. Tam robicie misję, tam jest głosowanie, tam możecie zgłaszać ciało. Naprawdę jest, y, no bawiliśmy się niesamowicie. Oczywiście większą paczką, bo aż w osiem osób znowu graliśmy, więc myślę, że będzie naprawdę mega fajnie. Tak samo jeżeli wy chcecie, żeby było jeszcze fajniej, to łapki w górę. Myślę, że taką grę jest taki tryb taki skomplikowany i tyle minut poświęcenia.
Pięć tysięcy.
Ile?
Pięć tysięcy zostawcie, proszę.
Jezus. Teraz zrób taki efekt, jak mi głowa wybucha. E, no i oczywiście subskrypcja, lecimy po sto tysięcy, jesteśmy już bardzo blisko, więc kliknij ten przycisk, tak?
Dokładnie.
Kliknij, będę bardzo wdzięczny. No i oczywiście kod iManoyek premię wesprzyj twórcę, jeżeli podobają wam się takie rzeczy. Kochamy was bardzo, na teraz już nie przedłużamy i gramy! Tam wam wytłumaczymy wszystko.
Lecimy do gierki.
Moi drodzy, jesteśmy w gierce, ja jestem crewmate'em, więc musimy zrobić całkiem sporo zadań. Ja kompletnie nie mam pojęcia, kto jest kim, więc mam wielką nadzieję. Czekajcie, deliver to research. Dobra, czyli musimy podnieść to, żeby zanieść gdzieś. Jako ekipa musimy zrobić aż dwadzieścia cztery zadania. Ogólnie patrzcie, te takie gwiazdeczki to są nasze misje. Wszystko działa tak samo. A jest też skaner dość ciekawy, jest tutaj, są wenty, jest głosowanie. Ogólnie zobaczycie, że nawet mapa jest taka sama praktycznie. Zobaczycie, że mapka, jak i cała ta gra jest naprawdę totalnie pogchampowa i nawet nie wiem, no może nie jest lepsza niż, <laughs> niż zwykły Among Us, ale naprawdę jest super. <laughs> Wkręcicie się w to dość szybko, my jeszcze takiej pełnej gry nie zagraliśmy, ale testowaliśmy i naprawdę wychodziło świetnie, więc ja muszę zanieść to do storage'a, znaczy tak mi się wydaje, że miałem do storage'a zanieść i bardzo bym chciał, żeby to jednak było storage, bo muszę wykonać questa, ale to nie tutaj. Gdzie to mógłbym zanieść? Tutaj? Oj, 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 ktoś tu biegł. Ty, mamy jakąś dyskusję, co się stało?
Halo, halo.
Ko-
Ja słyszałem tylko o scenie, jak ktoś zabija.
Kogo nie ma?
Też.
A zgłosiliście, czy znaleźliście ciało?
Znalazłem ciało.
Nie ma chyba pana naszego poprzedniego e, Sylwestra.
Dobra. I pana Pabla.
I pana Pabla!
Raz, dwa, trzy,
O nie.
No nie!
Dobra, to nie, to nie Gabi, bo byłem z Gabi przez większość meczu.
Maja, to- To jest Maja, bo Maja szła obok pana
To nie Papryk.
Nie, to nie jest Maja, bo
Pablo. i
A ja w ogóle nikogo nie widziałam.
ja z Mają chodziłem przez praktycznie...
Nikogo.
<laughs>
Moim zdaniem to jest guzik, totalnie.
Dobra, Adi kryje Maję.
No nie,
To jest Adi i Maja.
Adi Maja, dobra.
jak nic.
Ja- nie, nie, nie.
to kogo pierwszego?
Dajcie mi, ale czemu bez wytłumaczenia?
Ja bym Adiego
Ja jestem crewmate'em, robiłem zadanka, byłem w storage'u właśnie zanieść młotek, czy tam latarkę.
A jakie kabelki robiłeś?
Nie robiłem kabelków, robiłem to, co Gabi chciała zrobić, tylko nie potrafiła. Miałaś taką tą, prawda? Taką latarkę trzeba było zanieść do e, storage'u.
No przecież ją zrobiłam, zaniosłam.
No ciekawe. E, I ja chciałem tylko wkręcić, przestań strzelać, bo nic nie mogę mówić, bo jest głośno, pajacu.
Co gościu kręci?
E, tylko chciałem Maję, wiecie, bo wydaje mi się, że Maja nie jest. E, Guzik i Kyty brzmią bardzo podejrzanie.
Ja nawet się nie
I oni, i
Ale guzik nic nie
odezwałem ani razu.
oni, i oni, i oni technicznie we dwójkę słyszeli zabójstwo, więc wiecie.
powiedział nawet.
Ej, ja widziałam guzika po drodze, jakby co, więc wydaje mi się, że guzik jest raczej czysty, ale...
Ale gość... Tak, tak, tak.
Aha, bo widziałeś guzika, tak? No dobra.
Tak, a nie widziałam żadnego ciała koło mnie.
Ja kiedyś widziałem, e, widziałem kiedyś Donalda
Nie no, Adrian.
Dobra, nie zagaduj nas, bo
Trumpa w telewizji.
Adrian,
zostało
A ja
to za
dwadzieścia sekund. Na
skipuję.
gość.
kogo głosujemy? Na
Manoyek,
Dobra,
Adriana czy na
manoyek.
nie no, wy jesteście żałośni.
Maję?
Straszny, straszny manoyek, ewidentnie.
Jesteście totalnie żałośni.
Ej, bo dwa ciała były ten.
Przegracie to w tym momencie, przykro mi.
Kogo?
Adiego.
Ja, w, ja na
Gabi.
No
Ale
Manojka.
Adrian, dobra.
skipnij? No, Jezus, żałośni jesteście. No to
No, no to.
Ciekawe, czy my się dowiemy...
gratuluję, gratuluję. Nawet Maja, którą broniłem.
Ale gość, patrzcie, jak teraz odlatuje, patrzcie, jak odlatuje.
Dobra.
Wybacz, no, nawet skipnąć to.
Ale es.
Żegnam was, przegracie.
Wypadł.
Pa!
Okej, teraz zagramy bez Adriana. I wydaje mi się, że on był na pewno impostorem. Tutaj kiedy coś kombinuje. Co? To są wenty. <laughs> Skakał po wentach. Ło! Maja. Praktycznie się od niej odbiłam. Ej, latarkę już robiłam, więc wydaje mi się, że chyba można dwa razy robić te same zadania. To jest w ogóle ultra śmieszne. No ale nic, zaniesiemy sobie latarkę. Może przez rundę one się, wiecie, zadanieka się y, resetują. Czy jest ktoś tutaj? Nie, okej. A, nie mogę już zrobić, widzicie? Jednak oszukałam was. Reaktor, o nie, szybko rybkę, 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 rybkę. Dobra, teraz szybciorem. No i patrzcie. Sabotażysta jakiś niedobry. Kompletnie nie znam tej mapki. sto metrów, no ja tam nie zdążę dobiec. O nie. Dobrze, uff. Rybkę z tego co pamiętam do kafeterii. Dobra, kiedy robi zadanka? Jest też Maja.
Ale wy jesteście pajacami.
Co jest?
Pajacami, mówiłem wam,
No
No wiedziałem, że to Maja
kto był.
nie!
jest, no ale no, no.
Ej, no mówiłem, że
No a ja
Ja mówiłem, że to jest
a...
mówiłem, że to guzik, no.
Maja, ale Adrian, ty tak broniłeś jej.
Ja dostałem strzała na samym
Ale tak na
No tak,
starcie.
początek.
Adi tak bronił
Ja for fun
Ty tak
Najgorzej na
Mai, że to było...
sobie.
broniłeś Mai, że...
początek.
Ja tylko raz jej obroniłem, powiedziałem, że ją widziałem, to była cała moja obrona, ale powiedziałem wam od razu, że to guzik, no bo wiedziałem, że to guzik pajac.
A ja to papryka.
Dobra widzowie, poprzedniej rundzie nawet nie ma co o tym gadać, bo naprawdę zachowali się, zwłaszcza Gabi. Moim zdaniem Gabi, ja to odbieram jako zdradę, wiecie? To było żałosne, co, co ta kobieta zrobiła. Ale ja wezmę tą rybkę i pójdę razem z nią, żeby mieć potem pewność, że Gabi jest faktycznie czysta, bo bardzo bym chciał, tylko Gabi w sumie taka się wydaje dość groźna. Gdzie jest kafeteria? Eee, tam, dobra, no tutaj jest dość tak strasznie. Kafeteria z tego co wiem jest tutaj i muszę gdzieś zanieść tą rybkę. Czy to tutaj się zanosi? Nie, tutaj się zanosi, dobra. Jedna misja zrobiona, do obserwatorium muszę zanieść. Gdzie jest obserwatorium? Na górze gdzieś, więc muszę pójść tędy i tamtędy. E, no, wydaje mi się... Oj, oj, tu są jakieś dymy. <gasps> Guzik. Dobra, ja wiem kto to jest. Znaczy nie wiem, wydaje mi się, że to jest on, czy nie. Były trochę dymy. Ale widziałem tego typa, on tak bardzo, bardzo niebezpiecznie podchodził. To chyba nie tutaj, ale... Hmm.
Nie no, ja się boję go. On strasznie, strasznie dziwnie się zachowywał. Mam już całkiem sporo tych zadań zrobionych, ale wydaje mi się, że Kitty chodzi bardzo podejrzanie, czaił się na mnie. Gabi była za nami, Kitty też był za nami, a przyszła Gabi, znaczy przyszedł sam Kitty. <gasps> Oj, oj, oj. Gabi też jest? Gabi też jest chyba, co? Co jest? To musi być albo Gabi, albo Kitty. Nie, nie zabijaj, nie zabijaj, nie zabijaj, nie zabijaj, nie zabijaj, nie zabijaj, nie zabijaj. Dobra. Czemu przede mną zgłosiłeś, pajacu?
Siema.
Ponieważ ja bym chciał zaznaczyć, że Gabi stała przy tym do oddawania y, potek potką w ręku.
Siema, co się stało?
Nie oddała jej, po czym zmieniła na rybę.
No i co?
Oddałam mu potkę później.
Nie, nie. <laughs> Moi drodzy, tutaj jest tylko i wyłącznie Gabi. Czy ty nie widziałaś w momencie, w którym byliśmy... Znaczy, ja wam opowiem o swojej historii.
A, ja wiem, o, czym, o czym chcesz opowiedzieć.
Byłem z Pablo. Pan Pablo wyszedł z wentów. To na pewno, dlatego biegłem, Kitty potwierdzi, że byłem zaraz za nim naciskać przycisk.
Uuu.
I byłem z Gabi i Pablo w jednym pokoju. Jak chciałem wyjść, który z nich od razu zamknął drzwi. Nie wiem do końca, kto to był. Pablo za mną biegał, ale nie mógł mnie zabić. Wydaje mi się, że miał killa.
Ale widziałeś, jak Pablo próbował cię ten? Próbował cię trafić?
Ja wiem, że to był Pablo. Wydaje mi się, że to jest Pablo i Gabi.
No!
Ale Pablo na sto procent.
Ja jestem przekonana, że
No bo...
Pablo, widziałem, jak wychodzisz z wentów i ja...
Pablo. Ja, ja nie jestem zabójcą.
I...
To wy jesteś!
<laughs> Ja nie jestem zabójcą.
To jest Manoyek!
O Jezu.
Najlepsze tłumaczenie.
Nie no, Pablo...
Oczywiście.
Pablo przy mnie wychodził z wentów i jak próbowałem uciec, zamknął mi drzwi po prostu. I nagle tam też Gabi była, nie wiem w sumie skąd. I Gabi jakby się nie bała i nic nie robiła.
Ten tu.
Ale wydaje mi się, że Gabi, wydaje mi się, że Gabi jako ostatnia pobiegła y, zamknąć, y, wiecie, ten meltdown, jak ja biegłem
Ja uciekałam.
My z Sylem byliśmy w Meltdownie i ktoś jeszcze.
po guzik.
Mhm.
Dobra widzowie, zgłosiłem to, co miałem. Wydaje mi się, że, że bardzo dobrze zgłosiłem. Nie wiem jeszcze kto, wydawało mi się, że Kitty, ale wydaje mi się, że Pablo na sto procent był mordercą. Gdzie to trzeba zanieść? To kafeteria, okej, czyli tutaj gdzieś blisko. A jestem praktycznie stuprocentowo pewny, jestem bardzo ciekaw Gabi, bo to było bardzo dziwne, że byliśmy we dwójkę w jednym pokoju, ale na początku też muszę przyznać, że śmierdział mi Kitty, ale Kitty raczej sam na siebie by nie zgłosił, prawda? Gdzie to trzeba oddać tą rybkę? Czy jak już teraz robiłem, to nie mogę tego oddać? Bardzo, bardzo jest to dziwne. Oj, oj, przypał. Coś czuję, że tutaj ktoś będzie się czaił przy tych turbinkach. Ktoś może po prostu na plecach mnie zabić. Ale zostało dwanaście sekund. Tak też myślałem. Ojej, Kitty też padł. Zobaczmy, kto, co oni tam gadają.
Silnik i ktoś nas odstrzelił i to był chyba Papryk.
Gabi.
To?
Bo poszliśmy na turbinę i ja dobiegałem, a Sylo sprzedał Adiemu kosę w plecy.
No i znaczy...
Nie, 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 nie. Tam Adi właśnie był nieżywy, ja zgłosiłem tutaj trupka.
Nie, ja zgłosiłem.
Ty zgłosiłeś?
Ja zgłosiłem, bo widziałem cię nad trupem.
No szybciej kliknąłeś. No, odstrzeliłeś nas.
No jakbym was odstrzelił, to na... nie zgłosił, tylko bym uciekł.
Ej, dlaczego ja mam decydować?
Ja stałem koło Adiego, wyłączaliśmy silnik i nas ktoś ostrzelił, tylko nie wiem dokładnie, kto to był. Ale wydaje mi się, że to był pap Papryk.
Czyli Papryk zabił Adriana, tak?
Tak.
Ja widziałem, jak Sylo zabija Adiego.
A czemu nie zabił ciebie?
Centralnie przy mnie.
A czemu nie zabił ciebie, tylko Adriana?
A nie wiem.
Ty byłeś pewnie dalej od niego, od Adriana.
Znaczy, bo Adi szybciej wyłączał ode mnie silnik. I się bał może, że już mu się kończy pasek ładowania.
Okej.
To dlatego strzelił najpierw Adiego.
No ja wbiegłem do turbin i Sylo sprzedał Adiemu kosa, akurat jak naprawiał turbiny w ostatnich sekundach. A ja biegłem za nimi cały czas, więc to widziałem.
Mhm.
Kurczę, no nie wiem, Papryka znam. Ciężko mi wyczuć po głosie, ale Syla nie znam. Ciężko mi jest zdecydować. Ale Sylo ma wagę na plecach. <laughs> Ja myślę, że jest <laughs> sprawiedliwy.
<laughs>
Ej, dobra.
Ta, bo gra sędziną.
Dobra, zaryzykuję. We will see.
No zobaczymy, co się będzie działo.
Proszę, proszę.
Pokczam.
Jest!
No mamy to.
Activated.
No i dobrze.
Brawo! Nie
Jakby sy...
Nie no,
wiedziałem do końca, czy
Jak, jakby
Papryk, ja, ja już myślałem po
był Papryk, czy co.
Sylo...
prostu.
Nie, nie widzę, co się dzieje tutaj.
Jakby Sylo nie zgłosił ciała, to by turbiny poszły.
No, ja nie wiedziałem, kto to był, ale pobiegłem i wiedziałem, że któryś z was mnie zabije, <laughs> byłem stu
O kurde.
No.
procent tego pewny.
Jakby Sylo nie zgłosił ciała, to by poszły
A ja byłem pewien, że Gabi jest drugą.
Bo ja do końca mówię, klawiszologii nie mogę ogarnąć tutaj jeszcze, że nie wiem jakby...
turbiny.
Ale Pablo, grałeś tak oczywiście, zbyt oczywiście.
Ale no, w tych...
Ale że jestem impostorem? Co jest grane? Tu by mi się przydało zebrać potencję, której niestety nie ma. Pójdziemy sobie do reaktora. No i ja muszę w końcu obczaić te wenty, ponieważ wentów jeszcze nie widziałam, impostorem jeszcze nie byłam, więc jestem mega, mega ciekawa. Tutaj wszyscy fantastycznie się bawią, jak są impostorami, więc no, nie mogę się już doczekać.
Siema.
Pan Pablo Pajac!
Jezu, jaki fart! Jaki fart to był!
Nie, widziałeś to, co się stało?
Nie, ale Maja podeszła do mnie i zaczęła walić tymi kilofami i nie trafiła mnie.
Okej, pan... Pa, no to mamy zabójców! Maja i pan Pablo. Pan Pablo znowu wyszedł z wenta w tym samym pokoju i gonił mnie przez cały czas.
Ja, ej! Manoyek!
Papryk, jak my się mijaliśmy tam, on za mną
No, no, no.
Nie.
biegł, tylko nagle zmienił drogę i był tak blisko, tak na farcie nacisnąłem ten przycisk zebrania, że już po prostu byłem pewien, że mnie
A z tych wentów jak się wychodzi, to widać, że ktoś jest w
Stałem przy wencie,
odstrzeli.
pomieszczeniu, czy nie?
pozdro. Stałem sobie przy wencie.
Widać, ale jak podejdziesz za blisko, to cię samo jakby wyrzuca z wenta.
A, to widać.
Tak, i wiecie, ja wchodzę do pokoju, a Pablo znowu na czworaka tam przy wencie i mnie goni pajac.
Uwierzcie mi, stałem przy wencie, stałem.
Ale...
Ja nie wyszedłem z
No nie, no jesteś tak...
Ale Maja to po prostu było piękne, co Maja zrobiła.
wenta. Ja nie wyszedłem z wenta.
Zaczęła mnie uderzyć, chciała mnie
No to...
Dobra, to od
uderzyć tym kilofem.
To jest Manoyek.
razu potem niech ktoś zgłosi zebranie, jeżeli Kitty mówi prawdę, to musimy odstrzelić.
Ja nie wiem, o co ci chodzi.
<laughs>
<laughs> Ale...
Maja...
I knew this voice!
Gierka.
Manoyek.
Znam ten głos.
Oj tak. Dziewczyny tak specyficznie
O nie.
Tak!
kłamią, oj tak.
O nie.
Więc od razu niech ktoś zgłosi, wiecie, zebranie.
Stałem przy wencie, nie wyszedłem.
Ale to było piękne.
Proszę cię, Pablo. <laughs> Jesteś nieżywy jakby co.
Pa, panie Pablo.
No niestety teraz mamy cooldown, ale na pewno wszyscy zwołają jeszcze raz spotkanie. A wiecie, powinno mi zależeć teraz, żeby jak najwięcej osób wyeliminować. No więc poczekamy sobie teraz na przycisk i zobaczymy, co z tego wyniknie.
<laughs> Dzień dobry, jaki jest powód zebrania?
Hejka, dawno się nie widzieliśmy.
Ale wszyscy czekali tak długo.
No tak, no bo nie było sensu się tutaj...
Co, mamy pewniaka.
Maja, co masz na swoją ochronę?
Maja, co masz na swoją obronę?
E, nic.
Okej. To może Kyty to był jednak.
Dobra.
Nie no, ogólnie e, próbuję ogarnąć mapę, ale...
Zobaczymy, jak nie, no to <laughs> wiemy chyba kogo.
To kiedy?
Proszę, wygraliśmy.
No jak widzieliście, Maja stwierdziła, że jeszcze nie ogarnia mapy, więc mogła być tym drugim impostorem. Jestem mega ciekawa. No dobra, a ja bym chciała w końcu wejść w jakieś wenty.
Kto zabił?
No dobra.
Okej, co się stało?
Ja powiem wam, jestem w totalnym szoku.
No.
Ale nie chciałbym tutaj... Znaczy, to może być Kyty, ale Kyty brzmiał chyba zbyt prawdziwie, jak y, się cieszył, że Maja go nie zabiła.
No to dlaczego?
E,
Nie, nie, nie. <clears throat> To albo to nie był ani Pablo, ani Maja i to są Manoyek i Kyty.
I możliwe, że to jest Manoyek.
Nie, nie, Maja to musi być, to, to Maja to na pewno była.
no dobra, Guzik, Guzik zawsze, Guzik zawsze gra szeryfa.
No bo Ma Mano może tutaj wkręcać nas teraz wszystkich, tak troszeczkę.
Guzik zawsze gra szeryfa wtedy, kiedy sam jest mordercą, bo chce siebie...
Tak.
Ale ja się troszeczkę, ja się troszeczkę martwię schematów w tej grze.
Nie.
Bo to, że pan Pablo był już kilka razy, to widzieliśmy. Sylo przed chwilką w pokoju też zachował się dość dziwnie.
No.
Oczywiście nie mam żadnych dowodów, więc nie chcę rzucać na wiatr, ale tak chciałem, chciałem was tylko za, wiecie, za...
To weźmy tak, Adrian, mam propozycję.
wgrać w was taką pewną myśl.
Powiem tak, ja robiłem sobie tam taski.
No.
Później sypałem do obserwacji, żeby
Mam
Co?
a,
propozycję.
Kto
Co?
zanieść ten
strzelił?
Ty w siebie.
soczek.
Nie, guzik.
Chyba. A guzik Kyteo,
Ja strzeliłem
Strzelił.
dobra, to ja mam propozycję.
Kytego.
Strzelmy guzika do kosmosu, a Syla sprawdzimy w skan detektorze.
Ja bym strzelił
O!
Ale dlaczego mnie sko...
Adiego.
O, to jest super opcja.
Sylo, widzimy się zaraz w skan detektorze.
Przecież Kytego, no Kytego z...
Medbayu.
Jezus Maria, czemu?
Ja bym sprawdził Adiego, bo Adi mocno
A przed chwilą na mnie mówiłeś, to jakiego
Sorry,
wkręca wszystkich
Kytego?
guzik,
tutaj i...
No ty, ty,
sorry.
Przed chwilą byłeś... Dobra, ty już nie żyjesz jakby co.
ty i ty, no.
Wszyscy idziemy do Medbaya, moi drodzy, i wtedy się okaże, czy Sylo jest impostorem, czy nie. Dobra, czy wszyscy idą? Wszyscy są. Sylo wchodzi i uwaga, uwaga. Jak coś, to musimy się oddalić. Ej, czy impostor może zabić impostora? Zielony! PogChamp! To teraz wiadomo, z kim się trzymać. <laughs> Okej, idzie cała reszta, więc już jesteśmy przy meetingu wszyscy. Ale Sylo... Okej.
A czemu wy
Witam.
A, zgłaszam meeting
tak się oddzieliliście?
Ajajaj.
Hejka.
tutaj, bo biegał za mną tutaj, no, no.
No oczywiście, że biegałem, bo byłem... Tylko ty jesteś przez...
Adi, bo chciałeś mnie odstrzelić, dlatego
Ty...
Ale ty jesteś
uciekłem do czystki.
Przecież byłem przy...
czysty.
Stałem przy tobie pół sekundy. No, jesteś jedynym czystą osobą, to cze... za kim miałem biegać? Sylo, no byłem pewien.
No nie wiem.
Stałem przy tobie z dwa razy, przynajmniej byłem zaraz na twoich plecach, zabiłbym cię, gdybym ja był, bo byliśmy sami.
A Adi?
Więc...
No ale mogłeś mieć cedeki albo coś?
Nie, nie, no to już przecież było długo ten.
A może Gabi niech się wypowie?
No Gabi nic nie mówi w tej rundzie, to prawda.
<laughs> A czemu mam się wypowiadać?
Dobra. <laughs>
No ale ja czekałam, aż ktoś zwoła spotkanie, no ej, bez przesady.
Nie no.
Ja nie jestem zabójcą, jakby co.
Nie no, dobra, no to jest czysty strzał w tym momencie, faktycznie nie możemy tak potwierdzać.
Mi się wydaje, że to Adrian, ale jak chcecie.
Ale ja byłem już pew... Ja byłem tak w szoku, jak Sylo wyszedł y, nie, niebrudny.
No ja też, jak Sylo wyszedł zielony, zielony, to ja mówię, co?
Je... Ostatnie...
A ja już chciałam uciekać.
Sylo jest pewny. Ostatnie co może być, to to, że Papryk troluje, ale gra, gra mądrze.
Muszę uciekać. Albo ty możesz trollować.
A mi się wydaje, że ty z paprykiem jesteś podejrzany
Ja... Nie, nie.
A nie, nie, bo
Pablo, Pablo
i próbujecie tutaj wszystkich
Maja na pewno, Maja
sto procent był.
wkręcić.
była na pewno, Maja była na pewno, więc...
Pablo sto procent był.
Mhm.
Ale Kitty, no Kitty mnie martwi.
No to Kitty Gabi.
Nie, no, Ma Maja Maja była na, na sto procent.
Kitty może być.
No to jak Adi nie,
No nie, Ale,
No
no to,
cze, ale czego, co ty gadasz za głupoty?
przede mną-
No ja widziałem, jak Pablo wychodził z wentów.
No, to może ty w końcu wyszedłeś
No, to wiesz.
No nie wiem.
z wentów, co?
No to może, to, to może Kitty wyszedł z wentów.
Ki- Kitty tak, Kitty tak naprawdę... Dokładnie. Kitty tak naprawdę je, jedyne...
Kurde, wyszedłem z wentów.
Kitty tak naprawdę jedyne co ma na swoje potwierdzenie to to, że brzmiał legitnie, kiedy ja zgłosiłem pierwszą rozmowę.
Nie no, Adrian.
Moim zdaniem dlatego był czysty, ale no nie wiem, mam totalny mindfuck, co się tutaj dzieje.
Dobra, ale że- wiecie, że tak Gabi wywaliliśmy.
Gabi, obyś była. Obyś była, bo jak nie, to będzie
O, się zdziwisz.
Kyty, później Kyty najwyżej.
Nie, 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 Papryk.
Biegamy, biegamy za Sylem cały czas.
Nie.
Tak, tak, tak.
I robimy zadania.
Tak.
Dobra, Gabi była czy nie była? Była, brawo!
No.
Brawo!
Mówiłem, że Gabi jest zbyt cicho. Gabi jest zbyt cicho.
Tak, Gabi była strasznie cicho, to prawda.
Ja byłem pewny, że Adi tutaj z Paprykiem wkręcają wszystkich.
A ja byłam pewna, że Adrian jest drugim.
Ale nie no.
Ja bardzo chciałem się dowiedzieć, kto był.
Maja to po prostu-
<laughs> Gabi wiedziała, że jest z Mają.
Ale
Jestem pewna, że Adi jest drugim.
miałam wiedzieć?
Właśnie, jak tutaj wiadomo, bo ja...
właśnie nie wiecie.
Przecież macie w lewym rogu napisane, z kim jesteście.
To czemu Pablo niby...
A, no to widzieliście chyba tylko jedną gierkę impostorową. <laughs> Może teraz druga będzie, ale no powiem wam, ta pierwsza gierka bardzo mi się spodobała. To było... To było mega widowiskowe, co tam się działo. No powiem wam tak. <laughs> Chłopaki chyba są trochę w szoku. <laughs> Jak się patrzą wszyscy, co ja tutaj robię. Nie no, bo papryk równie dobrze może być, ale on mi trochę śmierdzi. A jakby on był z paprykiem? Nie no to... Nie, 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 nie. Nie. <laughs> Gdyby oni byli we dwójkę. Zostaw, zostaw, zostaw. Gdyby oni byli we dwójkę, to miałbym tak przekichane, widzowie. O, mam na to, mam, mam, mam na to haka. Halo?
Halo?
Co się wydarzyło?
Hejka.
Halo?
Kto zgłosił? Na początku.
Ja zgłosiłem.
No.
Wszyscy jesteśmy?
Eee,
Czekajcie. Eee,
Nie.
Jednej osoby chyba nie ma.
Nie ma.
Nie, ma, pana... Nie.
Tego?
Tego nie ma.
Tego nie ma.
Tak?
Tego.
No to zginął, co nie?
No.
Mhm.
Tak, tego nie ma.
Eee, I teraz pytanko. Chcę znać wasze, Chcę znać wasze końcowe pozycje oprócz Gabi, bo...
Dlaczego guzik go zabiłeś?
Albo... No, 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 nie mów nic Gabi.
O, mapkę można odpalić.
Ja?
Tak, tak,
O, to, to ja, już mówię.
Ja z Adim i ktoś jeszcze koło nas tam był w tym.
Ja byłem przed turbinkami, wbiegałem do turbinek, żeby je naprawiać, bo akurat z restroomu.
Nie. Nie.
Ja byłem z... Ja byłem
Też tam biegłam.
Przy kontrolu byliśmy i biegliśmy do tego silnika, to co tam piszczało.
Ja byłam z
A ty byłeś za mną? Ja nie słyszałem żadnych kroków za mną.
Mhm. Za tobą byłem zaraz. Bo ty wychodziłeś z tego elektryka chyba.
No Sylo nas mijał w elektryka, byliśmy tam stali z panem Pablo i Zadim.
gdzieś tam się kręciłeś i- No. A, i tam był jeszcze ten właśnie Papryk chyba, no, tam były
Byliście w roomie?
No właśnie, wy tak, ja byłem pewien w pewnym momencie, że mnie zabijecie, bo ja tam zostałem z wami sam, a tak się na mnie zaczailiście, byłem pewien, że będzie
Mm.
Ale fajnie to wyglądało, nie?
podwójny przycisk.
Ale dobra, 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 dobra,
Ja, ja myślałem, że wy mnie zabijecie.
Dobrze, więc ja byłem w storage'u.
Dobra, to my byliśmy
Biegłem do silnika.
No ja i byłem przy turbinach, już ja już praktycznie wchodziłem.
No, też biegłem, was mijałem koło między...
A ktoś mówił, mówił, że w, kon- w control roomie ktoś był, nie?
Nie byłem.
Dobra, dobra, dobra.
Pablo, gdzie byłeś, gdzie byłeś?
No ja byłem przy papryku.
Ja tylko powiem, że ja biegłem jako pierwszy, więc nie widziałem Syla, ani nie słyszałem kroków.
Bo ciało
A,
No ja szedłem z paprykiem ciągle.
w security.
Bo ja was mijałem, bo byliście
No, myśmy się tam
Znaczy tak, ale to ja już potem byłem dalej, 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 bo ja biegłem
Tam, Adi poszedł, Adi poszedł gdzieś tam w lewo, my w prawo z panem Pawłem.
Ciało Gabi, my ko ty kogoś widziałeś, czy nie, jak byliśmy razem?
Nie, nikogo nie widziałam. Ja już wbiegałam praktycznie tam.
Kurde.
Dobra, to skip.
Nie wiem, ja bym skipnął, bo
dziesięć metrów mi zostało.
Czyli co? Masz jakieś...
tutaj nie ma...
Ale Guzik, miałeś jakieś podejrzenia, czy nie?
No nie mam właśnie.
No okej.
Okej.
Maja, coś chcesz powiedzieć?
Nie, no ja nic.
Maja w sumie <gasps> nie powiedziała, gdzie jest jej pozycja.
Nie, no ja mówiłam.
Shit!
O, na górze.
No widzowie, jest lekki problem, bo nie powiedział praktycznie nikt, gdzie jest, ani co robił. Tutaj nadal, nadal coś z silnikiem, więc ja to wyłączę. O. Bo nie było już jakby czasu, więc to było dziwne, ale każdy, znaczy Guzik i Papryk widzieli, że ja wyłączyłem silnik. Jedyna osoba, z której z nami nie ma, to Sylo. Ale Sylo tutaj robi zadania, na to wygląda. Po prostu. O, ale to jest ciężkie! Czekajcie, no Guzik skoro zgłosił... No i... Guzik skoro zgłosił pytanie, to wydaje mi się, że może być taki dość, dość bezpieczny. Hmm, więc ja się na razie będę trzymał blisko Guzika, bo Guzik zaczyna być podejrzliwy. Gabi tak biega dziwnie troszkę z nami. Oj, co się stało?
Znalazłam bałwanka leżącego sobie w tym głównym, głównym pomieszczeniu, tak zwanym control roomie, bo wychodziłam z radaru.
A ja się zablokowałem między jakimiś rzeczami i nie mogłem się...
Wentami, no, no, no.
I
Guzik, bo my byliśmy
Aha.
słyszałam, słyszałam, że ktoś zabił, ale nie wiem kto.
raz...
Nie widziałam nikogo.
My byliśmy razem przy silniku. E, ty, wcześniej byliśmy mniej więcej koło, cały czas koło siebie w jednym pokoju z Gabi też.
Ta.
Tak.
Redżu chyba.
E, ale jak po-, pobiegliśmy do pokoju, to Gabi nawet nie próbowała chyba tam biec.
No nie było.
Gdzie byłaś,
To prawda, to
Ja
No, że nie
prawda.
Gabi
Gabi, w tym
Nie,
biegłam...
czasie?
nie widziałem w ogóle.
Bo ja się zgubiłam.
właśnie, nie biegłaś do turbin.
Ja, mia- ja wzięłam tą latarkę i chciałam ją odstawić. I ja myślałam, że mam ją w obserwacji zostawić,
A kogo nie ma? Syla nie ma.
Ale, ale czemu chciałaś odstawić latarkę, kiedy <laughs> wszędzie było pełno dymu i
ale tam się zostawia coś innego.
Tym
trzeba było...
Nie, dym był, dym był dopiero później.
bardziej, tym bardziej, że idzie się z latarką, idzie się przez turbinę do researcha.
No wiem, ale... No teraz już wiem. Ale ja poszłam do obserwatorium, bo myślę...
Ale... Dziw, ale, no dobra, ale jakby jedyne, co ją ratuje, to to, że faktycznie ona tam sama była długo. Ja specjalnie was zostawiałem na chwilę samemu, bo byłem, wiesz, no byłem ciekaw, czy, czy się nie zabijecie.
Nie zatrzasnęli w obserwatorium.
Fakt, ja muszę przyznać, że drzwi były zamknięte, bo yy, czekajcie, jak my biegliśmy do turbin, to nie widziałem, nie, czekaj.
Co mam z obserwatorium?
E,
Jak?
czekajcie.
Gdzie jest
A, tak, to łazienka była zamknięta. Drzwi były zamknięte do łazienki.
Łazienka była zamknięta?
Tak, były zatrzasnięte drzwi, więc ja byłem totalnie zdziwiony, że bałem się, że mnie będziemy w stanie dobiec. Dobra, e, Papryk nic nie powiedział, pan Pablo... Gdzie ty, Papryk, byłeś? Bo wszyscy powiedzieli w sumie.
No ja byłem, większość czasu spędziłem na turbinach, researchu, greenhouse i security. Tam mnie mijała Maja z Sylem. Oni przebiegali ostatni obok mnie razem, ale co później to nie wiem.
Jak Maja z Sylem cię... Hm.
Ja skipuję, bo ja nie wiem.
Czas, czas, no czas.
Papryk, y, pa, Guzik, wiesz co, musimy sprawdzić.
Czas.
Ajajaj, no skoro Papryk powiedział, że mijała go Maja z Sylem, a Sylo umarł, no to trochę zaczyna się robić niebezpiecznie, mi się wydaje. E, ja będę się trzymał blisko z e, Guzikiem w tym momencie, bo, bo nie ma sensu po prostu robić nic innego. No ja bym zgłosił jednak, wiecie co? O, dobry pomysł. Ale nie chcę, nie, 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 nie.
Nie! Nie, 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 nie. Nie! Moim zdaniem papryka powinniśmy... Moim zdaniem papryka powinniśmy zgłosić. Mi się wydaje, że to jest dobry, że to jest dobry, dobry gest. Gabi, Gabi nie jest na sto procent. Nie wiem, spróbuję. Słyszycie mnie?
Tak.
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 No.
Tak.
Gabi, bo kiwałem ci,
Tak?
No Gabi jest czysta.
żebyś tego nie robiła. Jedyna osoba, z którą z nami nie było, dopiero dobiegła potem, to był Papryk. Papryk też, Papryk też, nie, żebyś wyszła.
A, ja myślałam, że ty kiwasz na mnie, żebym szła.
Papryk też powiedział, że był cały czas z Mają i e, Sylem, a Sylo umarł. Więc
Nie, że byłem, tylko że oni mnie mijali. Ja byłem po lewej stronie, a Maja przebiegała z Sylem i...
no to tym bardziej, moim zdaniem, moim zdaniem to nie jest na pewno guzik.
No i Syla nie ma.
Gabi wiemy, że to nie jest. Wydaje mi się, że to jest Papryk i Maja. Oni byli razem i oni
A
No, może być.
zabili...
możemy iść teraz prześwietlić kogoś?
E, nie możemy tylko raz, raz w grze, dlatego prosiłem, żebyś nie wchodziła.
Nie.
Matko, ja myślałam, że ty kiwasz na mnie, żebym weszła.
Mega dziwne było to, że no pa, pa, wszyscy pobiegliśmy do reaktora, Papryk nie pobiegł.
No to prawda. No, prawda, prawda.
No ale do którego reaktora?
Ja oddaję swój głos. To, co Papryk na sam koniec poprzedniej rozmowy powiedział, że oni go mijali z Sylem, a, a nagle Sylo się nie pojawił nigdzie.
Ja byłam kiedyś z Adrianem i z Guzikiem sama i mnie nie zabili, więc...
Moim zdaniem to jest mój guess, jakby zdecydujcie sami, ale moim zdaniem to jest Papryk i Maja. Ewentualnie pan Pablo. Wiem, że to nie jest Guzik i wiem, że to nie jest Gabi.
No.
No.
Dobra, jak tak, to tak. Jak Patryk na mnie, to ja na niego.
Normalne.
A to się nie bronisz w ogóle,
No a na kogo ma
Ale
Papryk?
zagłosować?
to, to nie byłam ja, dlatego że drzwi były zamknięte, jak chciałam iść z radaru do control roomu.
No ja też nie mówię nic, że to Maja czy coś. Ja powiedziałem, że mnie
Maja, a jak, jak
I
mijali i tyle, no.
słyszałaś, bo ty zgłosiłaś tą poprzednią rozmowę, tak?
tak, bo ja usłyszałam za drzwi po prostu.
I...
Jak się drzwi otwarły, to od razu zgłosiłam.
A faktycznie biegałaś z Paprykiem i, i Sylem?
Ja ich widziałam, nie wiem, z piętnaście sekund wcześniej, więc to już to był trochę mało czasu.
No okej. No to wydaje mi się, że to odpowiada na wszystko w tym
Mhm.
Mocne, mocne.
Chyba tak.
wypadku, a dalej musimy pomyśleć, czy to jest Pablo, czy to jest Maja. Dobra, wydaje mi się, że to był bardzo dobry, bardzo dobry guess. Wydaje mi się, że to sto procent był Papryk. Musimy teraz się trzymać razem, w trójkę na pewno, a robiąc przy okazji jakiekolwiek zadania. Pablo się zachowuje dziwnie. No Pablo wie, że musi tak naprawdę się z nami trzymać i liczyć na to, że ktoś pójdzie gdzieś sam. A Maja? No nie wiem, co robi w sumie Maja. Zadanie zostało już dużo, ale... No nie, to już było zrobione. Czekajcie, z Gabi zostaliśmy sami. Każdy widział?
Tak.
A Maja, tylko zapytam tak kontrolnie. Czemu wszyscy biegaliśmy razem, a ty nie? Nie wydawało ci się, że to...
A to mieliśmy się trzymać razem?
Znaczy, no tak to chyba każdy logicznie myślący, bo nie bojący się o swoje życie, by się trzymał razem, bo wiesz, że Gabi była bezpieczna na przykład.
A ja się nie boję swoje życie.
Tak? A co robiłaś? Bo ani razu cię nie widzieliśmy.
Szukałam misji, ale tam zrobiłam jakąś jedną.
Dobra. Maja, gdyby nie to, wydaje mi się, że pan Pablo strzelał i teraz sam strzela w przycisk, bo po prostu nie... nie, nie z...
A co zrobił?
Nie no, pan Pablo nie sabotował. Jak Maja poszła, to wiesz, e, impostor by sabotował, nie? Jakby był sam.
No nie mogę...
Tak, ale pan Pablo, no, zbiegł za tobą <laughs> guzik i próbował cię zabić.
Tak?
Aha, <laughs> aha.
Jak cię za...
Ja nie
Nawet ja tego nie
No co no,
widziałam.
widziałem.
<laughs> no zmachałeś bronią, no nie da się normalnie machać bronią.
No. No to przecież guzik by to słyszał, skoro za nim chodziłem.
No nie, no impostor nie wydaje dźwięków, jak macha bronią, no. Biegłeś centralnie za guzikiem i no...
Takie rzeczy mi?
Ej, no kolejny raz znikąd weźmiesz na mnie ten.
Je... A jeżeli nie... Je, jeżeli był jakiś błąd, ale wyda- to tak samo to, co Kitty wtedy miał z Mają, jeżeli był jakikolwiek błąd, no to to musi być Maja, bo biegała sama, ale wydaje mi się, że tak jest, bo jakby logicznie myśląca osoba by zawsze biegała razem.
No to. <laughs> Leciał.
Nie no, powiem wam, że to jest, to jest, to jest niemożliwe, jak
Logicznie myślące. Dzięki, Adrian.
Okej, mamy to.
wy we trójkę chodzicie. To jest niemożliwe.
A. <laughs>
No nie ma szans, bo
No jest
Ale pan Pablo
ani żadnych
niemożliwe,
miał tyle okazji, żeby
sabotaży.
ale to było możliwe, bo my nagle zostaliśmy z Gabi sami, więc to była twoja szansa na zabicie guzika,
samemu zabić.
Ja byłam pewna, że guzik zginie.
ale zrobiłeś to w najgorszym momencie. <laughs> Bo jeszcze...
No ja też specjalnie, żeby ktoś mnie wreszcie ruszył.
Ale